Tak, dobrze to przeczytaliście. Microsoft postanowił we wszystkich komputerach system Windows 7, Windows 8 i Windows 8.1 razem wziętych wykorzystać darmową aktualizację bez zgody użytkownika. Jak dobrze wiemy, Windows 10 to nie jest system. Już nie jest systemem, tak jak było w Windowsie 8 czy 7, czy tak jak było w poprzednich systemach. Windows 10 według Microsoftu to jest ostatni system. Jest już potraktowana jako usługa. Jak dobrze wiemy, tę Windows 10 jest jak na razie do ostatniego miesiąca, już to został ostatni miesiąc, jest preferowana jako darmowa aktualizacja do Windowsa 10. Potrzebny jest tylko Windows 7 lub Windows 8 8.1. Takiego posunięcia od Microsoftu kompletnie się obawiałem. Huczono już wcześniej w mediach, że najprawdopodobniej Microsoft zdecyduje się na takie posunięcie i bez zgody użytkownika będzie instalować najnowszą aktualizację do Windowsa 10. I praktycznie się nie zdziwiłem, dowiedziałem się wczoraj i naprawdę się mocno, za przeproszeniem, wkurwiłem, a może powiem łatwiej, dostałem ostrej kurwicy z tego względu, że ja mógłbym dostać taką aktualizację, ale jak dobrze widzę, tego nie dostanę, tylko dlatego, że mam aktualizacje automatyczne wyłączone. Za całe szczęście. Nie chcę Windowsa 10 z tego względu, że większość programów na Windowsa 10 w ogóle nie wejdzie. I jeśli będę chciał zaktualizować Windowsa 10, no to będę musiał cały dysk albo sformatować, albo gdzieś przenieść. Jeśli dostanę po prostu tak sobie po prostu Windowsa 10, to jak odzyskam dane? No kurwa mać, Microsoft, w ogóle o tym pomyślałeś? Przejdźmy do tego, co ja napisałem na swoim fanpage. To, co pisałem na fanpage'u, napisałem własnymi słowami. Pisałem to sam i to, co pisałem, trzeba przyznać, wyprowadziło mnie to kompletnie z równowagi. A więc zaczynam. Oto czego się obawiałem. Co mówiłem, że będzie prawdopodobnie i jest już od teraz. Jeśli nie chcecie posiadać Windowsa 10, a wyskoczy Wam okno z darmową aktualizacją, to kliknięcie X, prawe okienko na samej górze X, jeśli chcecie włączyć program, to jest taki przycisk w czerwonym tle. Oznacza zgodę na zaktualizowanie systemu do Windowsa 10. Microsoft nie chciał zrobić z dziesiątki kolejnego systemu. Zrobili z niego usługę.
Zrezygnowali z dużych pieniędzy, na przykład darmowa aktualizacja do... Tutaj się pomyliłem i tak naprawdę jest ta darmowa aktualizacja do 29 lipca. Pomyliłem się o 4 dni, więc ci, którzy czytali, bardzo przepraszam za ten drobny błąd. Do 25 lipca, jak dobrze pamiętam. 29, dobrze zapamiętajcie, bo tutaj się pomyliłem. Jak dobrze wiemy, Windows 10 jest ostatnim systemem operacyjnym i stara się do 2017 roku zebrać jak najwięcej użytkowników do tego systemu. Pewnie wiecie dlaczego. Ostatni system jest, przecież to już jest usługa, więc chcą zebrać bardzo dużo użytkowników. I nie zdziwiłem się kompletnie, jeśli zrobili coś takiego, co teraz tutaj opisujemy. Oczywiście, można wrócić do 31 dni do poprzedniego systemu. Dobrze czytacie, no chyba że znowu Microsoft przesadzi. Nie zdziwię się, jak oni to zrobią. I cóż, moja opinia jest taka. Jak oni to sobie wyobrażają? Jak można zmuszać do darmowej aktualizacji bez zgody użytkownika? Użytkownicy przez zignorowanie aktualizacji, posiadając włączone aktualizacje automatyczne, mogą stracić nieświadomie naprawdę sporą ilość danych na dyskach. To, co już mówiłem wcześniej. Jeśli dostaniecie tak sobie po prostu darmową aktualizację do Windowsa 10, to jeśli macie tylko jeden dysk bez żadnej partycji, no to całe dane w ogóle stracicie. To tak jak instalowanie po prostu nowego Windowsa 7. Jeśli instalujesz na ten sam dysk, formatuje się cały. I cóż, to napisałem w nawiasie. Nie wiem, czy dobrze to napisałem, bo pisałem to na szybko. Gdy wgrywasz system, formatujesz dysk. Jeśli wgrywasz na partycję, to nic nie tracisz, jak partycja jest czysta. Jeśli zrobiliście partycję i wgrywacie system na drugą partycję, nic w ogóle nie tracisz. Ta pierwsza partycja zostaje. Jest to przecież... No. Czy Microsoft w ogóle o tym pomyślał? Mój kolega stracił wszystko, co miał w komputerze przez jedną, jedyną, na którą się nie zgadzał, aktualizację. Mógłbym być kolejnym na liście, ale w czasie zdążyłem aktualizacje automatyczne wyłączyć. 4 miesiące temu. Kto nie chce Windowsa 10, niech zrobi to samo. Kto lubi pasjansa, to za każdym spotkasz w nim reklamy. W Windowsie 10 przypominam, nie w Windowsie 7, w Windowsie 10 to już. Tylko tam, w tym systemie spotkacie właśnie te reklamy.
Nie będziesz ich miał, jak zakupisz subskrypcję. I tutaj napisałem, że proszę nie mylić z YouTube'em. Popularność mnie nie interesuje. Na dany okres czasu. No po prostu świetnie. Dosłownie. Użytkownik komputera służbowego, mając pliki dokumentów, które są przygotowane na przykład dla szefa jakiejś danej firmy, może je stracić poprzez Windowsa 10, który będzie wciskany wszystkim do woli. Jedyny ratunek to włączenie aktualizacji automatycznych. Kto nie chce Windowsa, polecam to zrobić. A ta aktualizacja przypomina mi wgrywania nielegalnego oprogramowania przez hakerów. A może inaczej, wgrywania malware. To się nigdy nie powinno zdarzyć. Nigdy! Jutro na YouTube wypowiem się na ten temat. I właśnie się teraz wypowiadam. Jak mówiłem, Microsoft zrezygnował z zarobienia dużych pieniędzy za ten system. Jak to możliwe? Kolejny system i zrezygnowali z dużych pieniędzy? O co tu ogólnie chodzi? Chodzi tu o to, że Microsoft, gdy już nadchodziła premiera Windowsa 10, zaproponował już od razu na Windowsie 7 i Windowsie 8 i 8.1 propozycję darmowej aktualizacji do Windowsa 10. Teraz już do 29 lipca mamy czas, żeby zaktualizować system. Głównie chodzi tu o to, że Microsoft do 29 lipca zrezygnował wgrywania systemu w płytę i wpychania to na półki sklepowe. O jakie wgrywanie systemu na płytę chodzi? Chodzi mi o coś takiego. To jest płyta stara, Windows 98. Na pewno wiecie, jak się ją wgrywało. I cóż, jeśli chodzi o tą płytę. Właśnie nie zamierzali wgrywać jak na razie systemów w takie płyty i wpychywać je na półki sklepowe. Ale cóż, jeśli mówić o zarobkach, jakie zarobi Microsoft za ten system, to myślę, że na pewno będzie dużo niż z tych pieniędzy, które zrezygnowało. Chodzi tu głównie o to, że Microsoft zamierza do 2017 roku zdobyć jak największą liczbę użytkowników, jak już pisałem na fanpage. I głównie chodzi tu o reklamy, co już mówiłem. Granie w pasjansa. Co rundkę wyskakuje reklama. Każdego praktycznie to już wkurwia. Polsat to już klasyk. No i cóż, raczej praktycznie na tym zarobią więcej. Praktycznie zarobią więcej niż by jakby Windows 10 byłoby kolejnym systemem niż ostatnim. Dobra, inni się pewnie zastanawiają, jak zabezpieczyć się, żeby nie stracić plików, które macie w Windowsie 7 i uniknąć aktualizacji do Windowsa 10. Już mówiłem, aktualizacje automatyczne. Lecz jest jeden problem. Głównie tu chodzi o to, jeśli aktualizujecie cały czas system, czy Windows 7, czy Windows 8, na pewno dostaliście już aktualizację tego programu, który wymusi Wam aktualizację do nowego systemu. O co tu dokładnie chodzi? Sprecyzuję. Na pewno przez tą aktualizację, którą mogliście już dostać, za każdym razem, jak będziecie odpalać sobie komputer czy laptop, od razu wyskoczy Wam program, który wyskakuje, który jest na dolnym pasku, takie okienko, taki krzyż z czterema okienkami i jest ono zapisane jako Poznaj system Windows 10, jak dobrze pamiętam. Na pewno wyskoczy Wam od razu, jak będziecie odpalać swoje konto. I wyskoczy Wam Poznaj Windows 10. Kliknijcie krzyżyk, macie teraz 100% pewność, że Windows wgra się za niedługo. Jak się przed tym zabezpieczyć? Dla mnie jedynym ratunkiem to jest włączenie menedżera zadań. Jak wyskoczy Wam okienko Poznaj system Windows 10, to nie klikajcie na ten krzyżyk, jeśli nie chcecie Windowsa 10 otrzymać. Od razu odpalcie menedżer zadań. Kliknijcie procesy i znajdźcie nazwę aplikacji pod nazwą od wielkiej litery GWX. To jest skrót. I od razu, jak tylko chcecie zakończyć proces, od razu ten Poznaj system Windows 10 Wam się wyłączy. Ale jest jeszcze taki dodatek GWX coś tam jeszcze, GWX coś tam jeszcze dopisane. Też proponuję Wam to wyłączyć. Nie wyskoczy Wam Poznaj system Windows 10. I cóż, od razu polecam Wam włączyć panel sterowania, system i zabezpieczenia, będzie Windows Update i na dole będzie włącz lub wyłącz Windows Update. Od razu to klikajcie, macie taki, można by powiedzieć, pasek z czterema wyborami. Kliknijcie w ten pasek i od razu na sam dół, niezalecane, że nic nie chcecie, i odznaczcie punkty, które będziecie mieli pod tym paskiem. Bo to są, będą wyskakiwać Wam powiadomienia, no i coś tam jeszcze i proponuję to też wyłączyć, bo będzie truło dupę na pewno. To jest na razie jedyne wyjście i żadnego praktycznie nie ma to, więc jeśli chcecie mieć cały czas ten sam system, no to posłuchajcie mnie, bo to jest jak na razie jedyna opcja i chyba Żadnej dodatkowej nie będzie. Ogólnie powiem, że Windows same sobie jest winne. Sami chcieli zrobić z tego usługę i teraz chcą po prostu wpieprzyć, czy tam wpierdolić nam kolejną aktualizację. Teraz bez żadnej naszej zgody, po prostu wyłączając ten program. I co ja mógłbym o tym powiedzieć? Ja powiem tak, mam nadzieję, że za to nic nie dostanę, ale Microsoft, i to nie tylko ja, ale też jak odpalam teraz, odpaliłem poprzedniego dnia Facebooka, o 7 list albo nawet i 10, to było jedno i to samo. Microsoft. Ja powiem sam swoimi słowami. Przez tą akcję powiem jedno. Microsoft teraz ma nierówno pod sufitem. Wyłączycie sobie ten program Poznaj System Windows 10, macie gwarantowane, że będziecie mieli najnowszy system. I cóż, na pewno będziecie mieli na pewno też wgrany. Otrzymacie oczywiście powiedzenie Poznaj System Windows 10 i na pewno będziecie mieli już przygotowany plik, żebyście, jak chcielibyście się zgodzić, żebyście dalej już nie pobierali, tylko po prostu instalowało się od razu. I cóż, ja o tym powiem tak. Nie chcę Windowsa 10, a jakbym się wgrał, straciłbym wszystkie dane. Jeśli działacie na jednym dysku, no to 100% pewne, że stracicie pliki. Ale ja sam nie wiem, ja nie otrzymałem oczywiście aktualizacji do Windowsa 10, ale otrzymałem już sporo skarg, więc... A szkoda kurwa gadać, szkoda strzępić ryja. Nie ma sensu tego komentować, ponieważ już widziałem wiele afer, widziałem już sporo wpadek i to, co zrobiło Microsoft poprzedniego dnia, to chyba jeden dla mnie z największych posunięć, które zrobiło w ogóle w światowym rynku, w światowych systemach. Trzymajcie się, cześć.